Ten iPad idealnie sprawdzi się na wakacjach czy w każdej podróży. Chodzi o iPada mini, który idealnie nadaje się właśnie do zabrania na plażę zamiast ciężkiego laptopa albo jakiegoś większego tabletu. Ma on ekran 8,3 cala, więc idealnie mieści się do nerki albo małego plecaka, no i też idealnie nadaje się do czytania, oglądania i pracy w podróży, ze względu na to, że wspiera on również Apple Pencil, dzięki czemu możecie sobie w wolnym czasie coś naszkicować lub przygotować nawet jakąś dłuższą notatkę. Co prawda podczas oglądania filmów nie będziecie cieszyć się największą jakością, no bo promienie słoneczne mogą utrudniać oglądanie, no i sam rozmiar też nie jest duży, ale generalnie na plaży myślę, że spokojnie to wystarczy. No i dodatkowo bateria, jest ona tutaj kapitalna, bo przy takim lżejszym działaniu ten tablet jest w stanie wytrzymać nawet 2, a może 3 dni pracy na jednym naładowaniu. Spokojnie 10-11 godzin włączonego ekranu powinno tutaj być. Także szczerze mówiąc, o ile na co dzień nie lubię używać tego tabletu, to na wakacjach wydaje się być idealny. Kompaktowy rozmiar połączony z zaawansowaną funkcjonalnością pozwala cieszyć się nim idealnie właśnie w takich warunkach.